Cześć, witajcie. Dzisiaj w tym krótkim filmie pokażę, jak i kiedy używać lewego i prawego przycisku, czy to myszy, czy to panelu dotykowego. Kursor, który znajduje się na ekranie, poruszamy go zarówno myszą albo panelem dotykowym. Natomiast wszystkie operacje wykonujemy za pomocą naprowadzania kursora na poszczególne elementy. I większość operacji wykonujemy używając lewego przycisku myszy. Z tym, że lewy przycisk myszy używamy na kilka sposobów, to znaczy albo naciskamy jeden raz, albo naciskamy dwa razy, albo też wykonujemy ruch przesuwający z naciśniętym lewym przyciskiem. Prawy przycisk natomiast używamy rzadziej i jest on używany tylko podczas jednokrotnego naciśnięcia. No i na przykład, jeśli chodzi o lewy klawisz, jeżeli najedziemy kursorem na jakąś ikonę znajdującą się na przykład na pulpicie i naciśniemy na tą ikonę jeden raz lewym przyciskiem, to taka ikona ulegnie jedynie podświetleniu. Nic więcej się z nią nie wydarzy. Gdy lewym przyciskiem naciśniemy w dowolnym pustym miejscu pulpitu, nasze podświetlenie, podświetlona ikona przestaje być podświetlona. W związku z tym można powiedzieć, że naciskanie na pojedyncze ikony lewym przyciskiem jeden raz powoduje tylko podświetlenie, zaznaczenie takiej ikony, nic więcej. Lewym przyciskiem pojedyncze kliknięcia uruchamiają wszystkie elementy, które znajdują się na pasku zadań, czyli tym dolnym elemencie. Na przykład jednokrotne naciśnięcie na ikonę Start powoduje uruchomienie menu Start. Ponowne naciśnięcie na ten sam przycisk powoduje zamknięcie. Również tutaj mamy pole Szukaj. Jednokrotne naciśnięcie otwiera, jednokrotne naciśnięcie lewym zamyka. Ym, mamy tutaj również jakieś tam ikony, na przykład kalkulator. Jednokrotne naciśnięcie, to już są ikony z tak zwanego paska szybkiego uruchamiania. Jednokrotne naciśnięcie lewym przyciskiem powoduje uruchomienie w tym wypadku programu.
Jednokrotne kliknięcia lewym przyciskiem będą też powodowały nawigację tymi trzema ikonami, które się znajdują w prawym górnym narożniku każdego okna, czyli minimalizacja, tak zwane przywracanie w dół albo powiększanie, pomniejszanie okna. Wszystko to jest jednokrotne naciśnięcie lub krzyżyk, czyli zamknięcie okna, też jednokrotne naciśnięcie lewym przyciskiem. Również naciskanie jeden raz lewym przyciskiem ikon znajdującym się w prawym dolnym narożniku na pasku zadań również powoduje pokazywanie się różnego rodzaju okien i komunikatów, na przykład kalendarz, czy też sieci bezprzewodowe, czy informacja o baterii, czy też na przykład poziom dźwięku. Natomiast prawy przycisk, nie, jeszcze lewy przycisk, lewym przyciskiem możemy wykonywać dwukrotne kliknięcia i wtedy dotyczy to na przykład ikon znajdujących się na pulpicie, zarówno skrótów, plików, jak i folderów. Dwukrotne naciśnięcie na taki element lewym przyciskiem w szybkim tempie, raz, dwa, powoduje otwarcie tego elementu. Tak samo będzie w przypadku wszelkiego rodzaju skrótów, na przykład przeglądarka internetowa, to akurat nieistotne. Także na pulpicie ikony otwieramy, klikając dwukrotnie lewym przyciskiem. Gdybyśmy byli wewnątrz jakiegoś folderu, na przykład wewnątrz folderu zdjęcia z wakacji, elementy, które się znajdują wewnątrz folderu, czyli inne foldery lub pliki, również uruchamiamy, klikając dwukrotnie. No i mamy jeszcze yy, działanie lewego przycisku yy, poprzez taki ruch przesuwny, czyli jeżeli chcemy coś przesunąć, naciskamy lewy przycisk i nie puszczając tego lewego przycisku przesuwamy ikonę i puszczamy. W ten sposób możemy sobie uporządkować na przykład ikony znajdujące się na pulpicie. Również na przykład pokażę, jak zgłośnić dźwięki w komputerze. Uruchamiamy tutaj symbol głośności na pasku zadań w prawym dolnym narożniku i tutaj mamy taki suwaczek. Naciśnięcie na ten suwaczek lewym przyciskiem i nie puszczanie go Przesuwanie tego elementu powoduje zmianę w sile dźwięku, gdyby dźwięki były włączone. Natomiast prawy przycisk myszy używamy zawsze klikając na ten klawisz jeden raz i zawsze będzie efekt taki sam, to znaczy pojawi nam się menu podręczne albo menu kontekstowe. Może być ono dłuższe, krótsze, w zależności od tego, w którym miejscu naciśniemy lewym, prawym przyciskiem. Likwidację takiego menu yy, robimy albo klawiszem E S C, czyli Escape na klawiaturze, albo możemy również nacisnąć w dowolnym pustym miejscu poza tym menu lewym przyciskiem. Jeżeli na przykład naciśniemy prawym przyciskiem na wybraną ikonę, pojawią się tutaj nam menu dłuższe bądź krótsze z różnymi tutaj komendami. W zależności jaka ikona, będą te komendy inne, dłuższe, więcej tych komend lub mniej, w zależności jaką ikonę wybierzemy. No, na przykład w przypadku zdjęcia bardzo dużo tutaj jest możliwości, co możemy z tym zdjęciem zrobić. E, jeszcze folder może. No też tutaj dosyć duża ilość tych komend. Natomiast jeżeli będziemy klikać prawym przyciskiem w pasek zadań, menu podręczne są koloru czarnego najczęściej. No ale tutaj też się pojawiają różnego rodzaju właśnie komendy, które też możemy wybierać. Pamiętajmy tylko, że komendy wybieramy lewym przyciskiem, czyli żeby nam się pojawiło menu, klikamy prawym przyciskiem, natomiast z menu komendy wybierane są już przyciskiem lewym. Także to by było tak w skrócie różnice między prawym a lewym przyciskiem. Im bardziej jesteśmy zaawansowanymi użytkownikami komputera, tym więcej operacji zaczynamy wykonywać prawym przyciskiem również. Czy też wybieramy komendy, które znajdują się pod prawym przyciskiem myszy. W internecie głównie poruszamy się lewym przyciskiem, z tym, że tutaj będziemy szukać e, miejsc, w których nasz kursor zmieni się w łapkę z wyciągniętym palcem. Ale w internecie klikamy jeden raz, a nie dwa razy. Zarówno tutaj we wnętrzu strony, jak i na ikony czy też komendy znajdujące się w górnej części przeglądarki. Jeden raz lewym przyciskiem.
Mam nadzieję, że moje tu wyjaśnienia były dla Was czytelne i jasne. Zachęcam do wypróbowania, przećwiczenia i do zobaczenia na kolejnym filmie.